Żebyście zechcieli wziąć udział w ankiecie audytoryjnej. Proszę uprzejmie o przygotowanie ankiet, długopisów, które otrzymaliście. Za to organizatorom dziękuję. W niewielu miejscach Polski to się zdarzyło. Gratuluję panie burmistrzu, panie komendancie, pani dyrektor, że nawet długopisy przygotowano do ankiet. Nie zawsze tak się dzieje. Bardzo proszę, my jesteśmy przygotowani i teraz, proszę państwa, wypełniamy tę ankietę wspólnie jako ankietę audytoryjną, a będzie nam w tym bardzo pomocna pani pedagog i aktorka Ania Hilaruk. Witamy serdecznie. Anna Hilaruk. Witamy. Proszę wpisać w górnej części nazwę miejscowości i szkoły, w której się uczycie. Nazwa miejscowości, w której znajduje się szkoła i nazwa szkoły, w której się uczycie. Nie podajemy żadnych danych osobowych. Nie podajemy imienia, nazwiska, adresu zamieszkania, numeru PESEL, niczego takiego nie podajemy. Ankieta jest anonimowa. Pytanie pierwsze brzmi.
Czy według Twoich obserwacji poziom zagrożenia narkomanią w środowisku szkolnym w ostatnim roku uległ zmianie? Zagrożenie bardzo wzrosło, zagrożenie nieznacznie wzrosło, zagrożenie nie zmieniło się, zagrożenie nieznacznie zmalało, zagrożenie bardzo zmalało.
I pytamy o wasze wrażenia. Czy uważacie, że zjawisko narkomanii występuje? Pytaliśmy o to Jakuba, Natalii. Teraz pytamy was wszystkich tą ankietą. Czy uważacie, że zjawisko narkomanii występuje w środowisku szkolnym w całej Polsce? Jakie jest wasze wrażenie? Czy ono rośnie, ma, nie zmienia się, czy maleje? Czy też go nie ma? Bardzo prosimy o zakreślenie, zakreślenie jednej z możliwych odpowiedzi. Pytanie drugie.
Jak sądzisz, czy problem narkomanii występuje w Twojej szkole? Tak, nie, nie mam zdania.
Tak, nie, nie mam zdania. To trzy możliwe odpowiedzi. Teraz nie pytamy o wasze wrażenie i całą Polskę, tylko jak uważacie? Jesteś świadkiem wypadku samochodowego. Stało się nieszczęście. Nikogo więcej nie ma. Stało się nieszczęście, dramat ludzki, wypadek samochodowy. Tylko ty to widzisz. Co robisz?
Dzwoni na pogotowie.
Numer
dziewięć dziewięć dziewięć.
dziewięć dziewięć dziewięć. Proszę państwa, gdzie jeszcze można zadzwonić?
Na policję.
Numer siedem.
dziewięć dziewięć siedem.
Gdzie jeszcze można zadzwonić?
Na straż.
Numer?
dziewięć dziewięć osiem.
A jaki jest numer? Jeszcze chwila. A jaki jest numer taki ogólnoratunkowy, który łączy te wszystkie służby? Numer ogólnoratunkowy.
sto dwanaście.
No teraz brawa! Wielkie uznanie. Brawa, proszę państwa. Zdałeś na szóstkę. Zdałeś na szóstkę. Wielkiego. Kto uważa, że wolno posiadać jakąkolwiek działkę narkotyków? Ręka w górę, proszę bardzo. Raz, uważamy, że wolno. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, piętnaście. Dziękuję. piętnaście osób uważa, że wolno posiadać narkotyki. Kto nie wie? Mówiliśmy z Jakubem, że nie jest wstydem nie wiedzieć. Prawda, Jakub? Prawda? Prawda, Jakub? Piątka. Nie jest wstydem nie wiedzieć. Chodzimy do szkoły po to, żeby się nauczyć, a zatem również chcemy się tego dowiedzieć. Kto, kto raczej wstydem jest nie chcieć się uczyć. Proszę bardzo, kto nie wie, ręka w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem osób, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć osób nie wie. Dziesięć osób nie wie, czy prawo polskie pozwala na posiadanie jakiejkolwiek ilości narkotyków. Kto uważa, że nie?
Kto uważa, że prawo polskie nie pozwala, podnosi rękę w górę. Proszę bardzo, większość, dziękuję. Panie ekspercie, piętnaście osób powiedziało, że wolno posiadać narkotyki, dziesięć nie wie, większość, że nie wolno. Kto ma rację?
Oczywiście, że nie wolno.
A zatem te piętnaście osób, które odpowiedziało, że wolno, było w błędzie. Teraz już wiecie, że byliście w błędzie i nie wolno posiadać żadnej ilości, nawet najmniejszej tableteczki jakiejkolwiek, jakiejkolwiek ilości narkotyku. Nie ma takiego pojęcia jak, jak niewielka ilość. Nie ma takiego pojęcia. Jakakolwiek ilość narkotyku posiadana jest prawem zabroniona na terenie Rzeczypospolitej, ponieważ różnie to wygląda w innych państwach świata, ale na terenie Rzeczypospolitej prawo tego zabrania. dziesięć osób, które nie wiedziało, już wie, większość miała rację, brawa dla was. Bardzo proszę, ta, która, grupa, która miała rację. To tam, witamy Łukasza. To jest Łukasz. Tam ktoś pseudonim twój jakiś powiedział, ale nie za... Nie. No właśnie. Lubisz ten pseudonim? No to mogę tak mówić? Dobra, Cycu, tak? Dobra, posłuchajmy. Teraz co powie nam Cycu, a zatem Łukaszu, Cycu, otóż sytuacja jest taka. Przychodzę do ciebie i mówię, ej stary, ja mam problem, ja jestem, wiesz, szkodzi mi zdrowie i tak dalej, źle się potem czuję, ale Cycu, ty jesteś okaz zdrowia w ogóle, super facet, mam super towar, pierwsza działka, za darmo, ekstra towar, bierz, przynoszę, bierzesz?
Nie.
Cycu, zastanów się jeszcze raz, super towar, mam dla ciebie super towar, działka za darmo, bierzesz?
Nie.
Cycu powiedział nie. Cycu powiedział nie. Okej, panie ekspercie, co się stało? Tutaj kolega Łukasz powiedział wyraźnie dwa razy, że nie bierze narkotyków, ja go do tego namawiałem. Czy ktoś z nas popełnił przestępstwo?
Tak, oczywiście.
Posłuchamy.
W tym wypadku nie był to Cycu, bo nie dał się nakłonić.
A zatem on nie popełnił przestępstwa.
Nie.
Brawa dla niego. Łukasz, świetna decyzja, żartowałem. Dziękuję bardzo. Posłuchajmy natomiast, co, by, co powie pan ekspert na ten temat, gdyby rzeczywiście taka sytuacja się zdarzyła, że tak jak ja do Łukasza, przychodzi ktoś do was i mówi masz, masz, weź, pierwsza działka za darmo, weź, weź, pierwsza działka za darmo. I teraz zobaczcie, on nie wziął, nie popełnił przestępstwa, ale kim jest osoba, która do was to mówi, w tym przypadku ja, grając tę scenkę aktorską? Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, w tej sytuacji ustawodawca w artykule pięćdziesiątym ósmym tejże ustawy wspomnianej przeze mnie wcześniej mówi, iż osoba, która udziela, umożliwia lub nakłania do spożycia substancji psychotropowej lub środków odurzających, podlega karze pozbawienia wolności w wymiarze do lat trzech.
I popełnia przestępstwo. A zatem, proszę Państwa, każda taka osoba, bez względu na wiek, to nie musi być osoba dorosła, Bez względu na wiek, jeżeli przychodzi ktoś do was i nakłania was, żebyście wzięli narkotyk, tak jak ja przed chwilą Łukasza, pamiętajcie, że macie do czynienia z przestępcą. Nawet jeżeli to jest wasz rówieśnik, popełnia przestępstwo. Każda osoba, która was nakłania do wzięcia narkotyku, jest przestępcą w myśl polskiego prawa. Co w takiej sprawie można zrobić? Jeżeli twój kumpel, twój najlepszy kumpel bierze narkotyki, ty się dowiadujesz o tym, nie wiedziałeś o tym nic wcześniej, stajesz twarzą w twarz w tej sytuacji po raz pierwszy. Co z tym robisz?
Szczerze? Nie wiem.
Szczerze.
Nie wiem.
No właśnie dlatego rozmawiamy. Okej, bardzo dziękuję za szczerość. A teraz zastanówmy się. Sytuacja wydarzyła się tak naprawdę. Wyobrażamy sobie to. Stajesz twarzą w twarz. On bierze narkotyki. Zrobisz coś z tym? Już wiemy, że nie wiesz. Myślisz, zastanawiasz się. Jaki twój pierwszy odruch będzie? Co z tym zrobisz? Jeszcze raz, co zrobi? No śmiało, kto? No śmiało, co zrobi z nim? No nie słyszałem, proszę bardzo, kto chce powiedzieć? Co zrobi? Z bani, aha, czyli go uderzy, tak? Okej, jakaś ciekawa forma wyrażania przyjaźni, bardzo interesujące. Okej, tutaj poproponują ci koleżanki, bo nie wiem, kto to powiedział, czy koledzy, ale żebyś go uderzył. Uderzysz go? Uderzysz go, bo bierze narkotyki. Podejdziesz i, i jak to było, z bani, tak? Podejdziesz i będzie z bani?
Czemu nie?
Czemu nie? No więc właśnie, czemu nie? Mówimy też o przemocy. Czy najlepszą metodą i jedyną metodą w przyjaźni jest to, żeby się bić?
Nie.
A czy w ogóle to jest metoda w przyjaźni?
Też nie.
Też nie. No więc jakby sprawa z bani w bani nigdzie nas nie zaprowadziła. Wracamy do punktu wyjścia. Rezygnujemy z przemocy, wracamy do punktu wyjścia, mówimy o przyjaźni, może to ładniejsze nawet słowo niż przemoc. Mam nadzieję, że każdy tak to odczytuje. I będą kłaniać się po spektaklu. Po spektaklu zostawiamy was z końcowym obrazem tytułu Blackout. Dlatego też aktorzy zaprezentują się przed wami teraz. Oto oni. Poznajcie ich na scenie. Obsada spektaklu edukacyjno-profilaktycznego Blackout. Tytuł napisany specjalnie do tego programu przez pedagoga szkolnego w Warszawie, Grażynę Małkowską. Oni opowiedzą wam tę historię. Gramy ten tytuł w całym kraju. Obsada, która dzisiaj zagra w waszym mieście, to aktorzy z Siedlec i Warszawy. Ostrów Mazowiecka wita was serdecznie na tej scenie. Powitajcie ich pięknie. Siedlce i Warszawa.
A przed wami główne role tego tytułu.
Dzisiaj. A odlot masz za trzy miesiące.
I na przykład wydaje ci się, że wychodzisz z dziesiątego piętra przez okno.
Bo ci się wydaje, że ziemia tuż, tuż.
Poczytaj sobie Wanata.
Odlot donikąd.
Będziesz wiedział więcej.
Ty? A co cię tak wzięło na poważne tematy?
Zacząłeś ćpać, czy co?
Nie! Nie ja! Ale... Mój brat...